Książę Siemowit III Starszy władał Mazowszem od 1355 roku. Rządy tego władcy były bardzo pomyślne. Nie zakłócały ich wojny domowe ani napady nieprzyjacielskie, a to sprzyjało rozwojowi gospodarczemu i pracom ustawodawczym. Z tego czasu pochodzi pierwsza historyczna wiadomość o istnieniu miasta, odnaleziony przekaz źródłowy dotyczący nadania Ostrołęce wójtostwa. Książę Siemowit III w Wyszogrodzie 12 maja 1373 roku nadał przywilej na wójtostwo ostrołęckie. Darowuje, przekazuje i nadaje wójtostwo w mieście zwanym Ostrołęką w zamian za wierną służbę i wielorakie wierne usługi Świętosławowi Romie i jego prawym spadkobiercom. Zezwala również na zbudowanie młyna na rzece Narwi lub Pomulwi albo rzece Suszy, obecnie zwanej Czeczotką. Tymże przywilejem Świętosław i jego prawi następcy otrzymują zezwolenie na zakładanie osad w obrębie powiatu ostrołęckiego. Mieszkańcom, którzy będą osadzeni w tych osadach, gwarantuje pełną wolność na okres 20 lat od daty nadania przywileju. W przywileju tym książę wyraża życzenie, żeby mieszkańcy i mieszczanie w Ostrołęce bogacili się i cieszyli na przyszłość i później prawem chełmińskim. Pierwotny przywilej lokacyjny dla miasta Ostrołęki nie zachował się i nie natrafiono na jego oblatę. Przyjęto, że w 1373 roku istniało miasto Ostrołęka, ale dokładna data powołania go do życia nie może być ustalona. Nazwa Ostrołęka występuje już jednak w różnych dokumentach. W 1379 roku Siemowit III nadał Januszowi Ostrołękę wraz z otaczającymi ziemiami. 3 lata później Janusz I potwierdził sprzedaż wójtostwa w mieście Ostrołęce za 12 kup groszy praskich. W 1399 roku tenże książę ufundował w Ostrołęce kościół parafialny i wyposażył go we włókę ziemi. Książę Janusz 4 lipca 1427 roku nadaje Ostrołęce dokument, który jest wtórnym przywilejem dla miasta Ostrołęki. Przywilejem tym Janusz I potwierdził mieszczanom ostrołęckim prawo sądzenia, wyrokowania i karania we wszystkich sprawach. W przywileju tym zawarte jest stwierdzenie, że Ostrołęka ma prawo pobudowania łaźni, postrzygalni i wagi oraz odbywania dwóch jarmarków w ciągu roku. Pierwotne uposażenie miasta stanowiło 60 włók. Przywilej ten był dokumentem wielkiej wagi. Potwierdzał istnienie odrębnego okręgu sądowego, co było dowodem istnienia miasta w znaczeniu prawnym. Okręg sądowy bardziej wyodrębnił miasto od wsi, aniżeli urzędy miejskie.
Książę Janusz I dokumentem wydanym 3 listopada 1426 roku powiększył uposażenie kościoła parafialnego o 5 murg łąk koło rzeki Omurwi, a plebana obdarzył domem zwolnionym od wszelkich czynszów. Tego samego dnia książę dał Maciejowi z Kaczyn dom zwolniony od opłat, ponadto murg ziemi na ogród, łąki, tak jak innym jego sąsiadom oraz jeszcze dodatkowo murg łąk. Zezwolił mu także na polowanie na bobry w obrębie nadanych gruntów i na mielenie zboża w młynach książęcych. Ostrołęka była we władaniu księcia Janusza od 1379 roku aż do jego śmierci w 1429 roku. Od 1373 roku w Ostrołęce pełnił władzę dziedziczny wójt. Zgodnie z prawem chełmińskim wykonywał on wraz z powołanymi przez siebie ławnikami władzę sądową oraz władzę administracyjną. Był on osobą uprzywilejowaną i zamożną. Wyroki wydawał przy udziale ławników jako sędzia miejski zwyczajny. Sądy zwyczajne odbywały się raz w tygodniu. Od wyroków ich służyła apelacja do władcy lub starosty. Sądowi wójtowsko-ławniczemu podlegała także szlachta z domów i placów w mieście. Ławnicy poza zasiadaniem w sądzie we współpracy z wójtem ściągali podatki, spisywali testamenty, odbywali wizje. Z czasem czynności administracyjne przechodziły w ręce obieralnych rajców miejskich. Początkowo rajcami kierował wójt, lecz z biegiem czasu przeszli oni pod przewodnictwo wybieralnego burmistrza. Dopiero Rada Miejska wraz z jej przewodniczącym stanowiła właściwy organ samorządu miejskiego. W XV wieku w Ostrołęce zorganizowała się Rada Miejska. Rajcy na czele z burmistrzem utworzyli tzw. Urząd Miejski. Pierwszy zapis o istnieniu Rady Miejskiej pochodzi z 1480 roku. Burmistrz i rajcy składali przysięgę na uczciwe spełnianie obowiązków. Funkcje swoje pełnili bezpłatnie, korzystali jednak z ulg podatkowych i zwalniani byli z różnych obciążeń. Rajcy miejscy pod przewodnictwem burmistrza sprawowali także funkcje sądowe. Siedzibą władz miejskich i kancelarii oraz miejscem odbywania sądu był ratusz wzniesiony pośrodku rynku. Prawie każda rodzina żyjąca w Ostrołęce posiadała własny dom i kawałek gruntu. Dochody czerpała z wykonywania rzemiosła, z drobnego handlu albo rolnictwa. Wyróżniano wówczas mieszczan obywateli posiadających pewien majątek nieruchomy. Ta grupa korzystała z pełnych praw miejskich. Druga grupa to mieszczanie nieobywatele, nie posiadający majątku ani praw miejskich. Obywatelami miasta byli rzemieślnicy, kupcy i rolnicy, rybacy, a nie obywatelami byli komornicy i inni mieszkańcy wykonujący pracę dorywczą.
Obywatelem miasta mogła zostać osoba urodzona w rodzinie mieszczańskiej lub przyjęta do prawa miejskiego. Prawa miejskie mógł uzyskać tylko posiadacz jakiejś nieruchomości, który przez pewien czas mieszkał w mieście i wykazywał się pochodzeniem z prawego łoża, czyli formalnego związku małżeńskiego. Na początku XV wieku Ostrołęka była już znaczącym ośrodkiem gospodarczym. Rozwój handlu wymagał dróg. Duże znaczenie dla późniejszego rozwoju Ostrołęki mają postanowienia zawarte w statutach piotrkowskich z 1447 roku, którymi nakazano, aby Narew jako rzeka królewska została udostępniona dla swobodnych transportów kupieckich. Od końca XV wieku młodzież ostrołęcka notowana jest w rejestrach Akademii Krakowskiej. Pierwszym odnalezionym w spisie studentem z tego terenu jest wciągnięty do rejestru w 1495 roku Bartłomiej, syn Mateusza. W latach 1511-1525 w Krakowie kształciło się sześciu studentów z Ostrołęckiego.
W imię Pańskie. Amen. My, Siemowit z Bożej łaski, książę mazowiecki, płocki, czerski i innych ziem pan i dziedzic, podajemy do wiadomości wszystkim, komu na tym zależy, i obecnym i tym, którzy w przyszłości zaznajmią się z tym pismem, że zważywszy na wierną służbę Świętosława, zwanego Roma, który nam wielorakie i wierne oddał usługi, wójtostwo nasze w mieście naszym, które pospolicie zwane Ostrołęką, jemu i prawym spadkobiercom obojga płci, tak urodzonym, jak i mającym się narodzić, z naszej bezinteresownej książęcej hojności darowujemy, przekazujemy i nadajemy na wieczne czasy, aby przez tego Świętosława i jego prawych spadkobierców było sprawowane, dzierżone i posiadane. Nieodwołalnie dajemy na własność, przyznajemy i wcielamy z 10. łanem z pól wolnym i trzecim denarem z każdej sądzonej sprawy, zarówno karnej, jak i cywilnej, tak z wielkiej, jak i małej.
Dajemy również temu Świętosławowi i jego prawym potomkom całkowity dochód i wpływ z opłat za przewóz tamże w Ostrołęce na dwóch rzekach pospolicie zwanych Narew i Omulew. Ponadto dajemy wyżej wymienionemu Świętosławowi i jego prawym potomkom wyżej wymienionym prawo zbudowania młyna na którejś z rzek, gdzie sobie wybierze lub uzna za stosowne wybrać, czy to na Narwi, czy na suszy, czy na Omulwi. Nadto dodajemy, że cokolwiek z korzyści i dochodów lub zysków będzie osiągnięte przez wymienionego Świętosława w wymienionym mieście naszym z tych praw, w którym była mowa, nam przypadną 2 denary, jemu zaś i jego prawym spadkobiercom trzeci denar. Chcemy również niniejszym przywilejem, żeby mieszkańcy, mieszczanie w Ostrołęce bogacili się, korzystali i cieszyli się na przyszłość i później prawem teutońskim, które zwane jest chełmińskim, ze wszystkimi warunkami, punktami i z wszelkimi klauzulami prawa teutońskiego wyżej wymienionego. Ponadto dajemy i łaskawie przekazujemy wyżej wymienionemu Świętosławowi prawo zakładania osad na prawie teutońskim wyżej wymienionym. Ile i gdziekolwiek będzie mógł, tak w lasach, i w zaroślach, i w gajach, tylko w okręgu i naokoło okręgu ostrołęckiego. W tych osadach w przyszłości zakładanych dajemy temu Świętosławowi i jego wyżej wymienionym prawym potomkom prawo pokojowego posiadania po wieczne czasy sołectwa z trzecim denarem od sprawy sądowi nieodłącznie. Mieszkańcom zaś, którzy będą osadzeni w tych osadach, dajemy na przeciąg 20 lat od daty niniejszego przywileju pełną wszechstronną wolność. Świętosław zaś, wyżej wymieniony, i jego prawi spadkobiercy będą mogli wyżej wymienione wójtostwa i sołectwo sprzedać, zastawić, zamienić, ofiarować i to prawo na innego lub innych przenieść i do dowolnego użytku przekazać stosownie do tego, jak im będzie się wydawało korzystniej i lepiej, ale za naszą lub spadkobierców na to zgodą. Na dowód wszystkiego wyżej powiedzianego kazaliśmy niniejszy przywilej napisać i potwierdzić przywieszeniem naszej większej pieczęci.
Działo się to w Wyszogrodzie w dniu błogosławionych Narreusza i Achilleusza w roku pańskim 1373 w obecności dzielnych mężów: Krystyna, wojewody mazowieckiego, Andrzeja, kasztelana ze Szreńska, Pawła, sędziego zwanej Poraj Benikone, podstolego wyszogrodzkiego, Ścibora, podkomorzego płockiego, Jana, Sęka Wyszogrodzkiego i innych licznych wiarygodnych do powyższej sprawy świadków. Spisano ręką Jakuba, sekretarza naszego ciechanowskiego i Zakroczymskiego. Niniejsze przywileje przekazuję.
Ja, Świętosław Roma, za uznanie skromnych zasług moich Siemowitowi III, z Bożej łaski księciu mazowieckiemu, płockiemu, czerskiemu oraz innych ziem panu i dziedzicowi z serca dziękuję i proszę o łaskawe tego podziękowania przyjęcie. Po stokroć bardziej za ustanowienie wójtostwa w naszym Ostrołęce dziękuję, a nadanie owych praw miejskich i przywilejów zeń płynących dla jej rozwoju się przyczyniać będą. Mieszkańcy Ostrołęki zaś bogacić się, korzystać i cieszyć się będą na przyszłość i po wszystkie czasy. Przyjmując wójtostwo owe uroczyście ślubuję, że uczynię wszystko, by gród nasz Ostrołęko nazywany rozwijał się ku chwale ziemi mazowieckiej. Ze wszystkich sił swoich pracować i dążyć będę do tego, by mieszkańcom obecnym i przyszłym osiadłym w Ostrołęce i osadach wszystkich żyło się bezpiecznie i dostatnio. A gdyby zaś potrzeba taka zaszła, to by mieszkańcy tej ziemi, dobywając miecza, w obronie korony Królestwa Polskiego mężnie i ochoczo stanęli.
Ja, Krystyn, wojewoda mazowiecki, swoją obecnością dzisiaj, a w przyszłości słowem swoim zaświadczać będę, że oto w dniu błogosławionych Nereusza i Achilleusza roku pańskiego 1373 z woli księcia Siemowita III miasto powstało nad Narwią i Omulwią położone, a zwie się ono Ostrołęka. Łaska naszego księcia spłynęła na tę ziemię i lud nań osiadły w uznaniu zasług i wiernej służby Świętosława zwanego Roma, który bezinteresownie wielorakie i wierne usługi naszemu księciu Siemowitowi III oddał. Wójtostwo jemu oto nadane, jego prawym spadkobiercom płci obojga, tak urodzonym już, jak i mającym się narodzić, z bezinteresownej książęcej hojności w przyszłe czasy im przypadnie. Jako światły i oddany sprawie ziemi mazowieckiej Świętosław Roma, od dziś wójt na Ostrołęce, uczynić winien, i tak się stanie na pewno, by miasto owe na skrzyżowaniu szlaków kupieckich i na brzegach dwóch rzek, Narwi i Omulwi położone, rozwijało się i na chwałę korony Królestwa Polskiego, ziemi mazowieckiej i panującego nań księcia Siemowita III. Amen.
Ja, Świętosław Roma, wójt, jako że moje przez lata władanie ostrołęcką ziemią ustanie, patrząc w przódy przez wieki, Tobie, panie prezydencie, z woli Ostrołęczan wybrany, rządzenie Ostrołęką oto daję.
Słuchajcie, ludzie, słuchajcie. Oto w dniu błogosławionych Narreusza i Achilleusza w roku pańskim 1373 z woli księcia Siemowita III powstało miasto nad Narwią i Omulwią położone, a zwie się ono Ostrołęka. Słuchajcie, ludzie, słuchajcie. Oto w dniu błogosławionych Narreusza i Achilleusza roku pańskiego 1373 z woli księcia Siemowita III powstało miasto nad Narwią i Omulwią położone, a zwie się ono Ostrołęka. Słuchajcie, ludzie, słuchajcie. Oto w dniu błogosławionych Narreusza i Achilleusza roku pańskiego 1373 z woli księcia Siemowita III powstało miasto nad Narwią i Omulwią położone, a zwie się ono Ostrołęka. Słuchajcie, ludzie, słuchajcie. Oto w dniu błogosławionym Narreusza i Achilleusza roku pańskiego 1373 z woli księcia Siemowita III powstało miasto nad Narwią i Omulwią położone, a zwie się ono Ostrołęka.
Do hymnu.
Lecz pieśni nasza z kurpiowskiej niwy ponad przestrzenią polskich wód. I ogłoś braciom, że dziś szczęśliwy, kto z Ostrołęką cierpiał głód. Bohater wolności poszedł bitwy żar, z wiarą, że ulegnie mu przemocą car. Nie ujrzał wolności, choć na krew i znój, bo był nań ostatni ostrołęcki bój. Leć pieśni nasza, leć po eterze, by się wolności ziścił cud. A tobie dzisiaj cześć bohaterze, żeś Ostrołęki bronił wróg. Bohater wolności poszedł bitwy żar, z wiarą, że ulegnie mu przemocą car. Nie ujrzał wolności, choć do krew i znój, bo był nań ostatni ostrołęcki bój.